Dokręcanie udarem no, powoduje to, że dokręcamy kilka razy bądź kilkanaście razy mocniej niż się powinno dokręcać osprzęt mocujący. A zazwyczaj klucze udarowe pneumatyczne wydają nam tysiąc dwieście do tysiąca czterystu niutonometrów. To jest dziesięć razy więcej niż się powinno dokręcać. I później przy odkręcaniu co? Urywamy szpilkę.
Cześć, powoli zbliża się sezon zimowy i jak wiadomo, poważne dylematy przed osobami, które mają samochody terenowe, czy jeździć na oponach terenowych przez zimę i czy one sobie poradzą, czy może lepiej jeździć na oponach zimowych, żeby było bezpiecznie na drodze. No i taki dylemat moim zdaniem można tylko rozwiązać w jeden sposób, zakładając sobie opony terenowe na jeden komplet felg, a na drugi opony zimowe, ewentualnie ogumienie całoroczne. Ale to zakładanie innych felg często kończy się niezbyt dobrze, bo kupujemy gdzieś jakieś różne felgi, nie zawsze oryginalne, i te felgi nie zawsze pasują do naszego samochodu. I właśnie ten temat dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować trochę szerzej i trochę tak myślę, że dla wielu osób na nowo, bo myślę, że rzeczy, które usłyszycie w tym wideo, mogą Was zaskoczyć. I tu właśnie będziemy mieli taką sytuację, że udało mi się załatwić ładne całkiem felgi, siedemnastocalowe, a więc będą pasowały do tych felg wszystkie opony, jakie mamy, bo mamy i zimówki, i te standardowe, i te M T-ki. Problem tylko w tym, że te felgi nie do końca pasują do naszej Toyoty, ale właśnie dlatego udałem się do firmy Królak, żeby spotkać się z Sebastianem Królakiem, czyli specjalistą do dopasowywania, od dopasowywania felg do samochodu.
Cześć. Dobry. Ponoć. Ponoć tak mówią.
Sebastian, jest taka sytuacja, że ja te felgi sobie no niby ogarnąłem, no i nawet na przymiarkę zacząłem za- zakładać i zauważyłem dwa problemy. Otóż raz, że ten otwór jest za duży, a dwa, że kompletnie nie pasują mi tutaj śruby, co wydaje mi się nawet większym problemem, no bo teraz co, rozwiercać te otwory, czy kombinować z jakimiś dziwnymi śrubami?
Mamy koło, miało pasować. Będzie pasować na pewno. Da się to zamontować. Kwestia rozstaw otworów, to wszyscy wiemy. Szukamy, zazwyczaj szukamy po rozstawie otworów, po szerokości felgi, po wielkości. No to są te czynniki zewnętrzne, które, że tak powiem, łatwo nam jest ustalić i to jest opisane głównie, więc konfiguracja nie stanowi problemu. Problemy zaczynają się, gdy musimy ją przymocować do piasty. No i teraz w momencie montowania do piasty fabrycznej, oryginalnej felgi, tak jak mamy tutaj w Toyocie, Toyota zazwyczaj ma na płaską podkładkę i nakrętka z prowadzeniem. Prowadzenie pod płaską podkładką łapie nam wcześniej szpilkę, co powoduje, że szpilka jedna w piaście obsługuje nam felgę, może nam obsługiwać felgę stalową, jak i aluminiową oryginalną. W wypadku tej felgi no, zaczynają się schody, ponieważ nakrętka z płaską podkładką, ta oryginalna, nie zmieści nam się do otworów. Otwory mają średnicę tak zwaną wąską. Możemy sobie to zmierzyć, ale tak na oko około dwudziestu paru milimetrów. No i do takiego otworu potrzebna jest nam specjalistyczna nakrętka, tak zwana wąska, na wzór wewnętrzny, czyli klucz a la Torx. Mówię a la, bo jest to nie taki narzędziowy Torx, tylko dziesięciokątne słoneczko wymyślone przez Włochów, poprawione, bo wcześniej w latach dwa tysiące dwa tysiące cztery robili nakrętki na klucz imbusowy, ale potrafiły te klucze imbusowe po, przy sile nacisku rozrywać korpusy nakrętek. Torx, ten dziesięciokątne słoneczko, rozkłada się siła nam równomiernie. No, wszystko można zepsuć i kulkę metalową, ale te wytrzymują. Następnie mamy otwór centrujący. Przy terenówkach jest to mniej ważne, gdyż w zależności do czego ma być samochód przeznaczony, czy ma jeździć tylko w offroadzie, to tam powiedzmy, że nie ma to w ogóle znaczenia, bo nie osiąga samochód takich prędkości, ale lepiej zawsze, żeby wszystko było spasowane i osiowo spasowane. Czyli otwór centrujący, czyli to. Yy...
Opowiedz, bo panują dwie teorie na temat otworu centrującego. Jedni twierdzą, że on przenosi obciążenia i jest to bardzo ważne, żeby idealnie pasował na piastę. Inni twierdzą, że nie przenosi żadnych obciążeń, więc to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, można mieć większy otwór i sobie jeździć. Do, do czego tak naprawdę służy ten otwór centrujący?
Otwór centrujący w feldze jest yy, po to, by umożliwił nam osiowe przyłożenie do felgi w trakcie jej montażu, do piasty. Czyli jeżeli mamy większy otwór względem kołnierza z piasty, no to po przyłożeniu felgi grawitacja ciągnie ją w dół, sama felga z oponą trochę waży, no i przy rozstawie tutaj sześć moglibyśmy się łudzić, że stożki nakrętek, czyli gniazda w głębi otworów, wycentrują nam koło, że stożki nakrętek przy montażu podniosą nam koło do góry i je wycentrują. No powiedzmy, że tak jest, ale zazwyczaj tak to nie bywa, nie? Czyli jeżeli mamy możliwość zredukowania średnicy otworów w feldze do kołnierza z piasty, no powinniśmy to zrobić, no bo każda Każda nieosiowość będzie nam wpływać później na pozostałe podzespoły zawieszenia samochodu.
Czyli y, otwór centrujący nie przenosi obciążeń.
Ma tylko nam umożliwić osiowe przyłożenie felgi do piasty w trakcie montażu. Następnie, jak już jest osiowo felga przyłożona, ściągamy to nakrętkami bądź śrubami, w zależności od pojazdu, i siły przechodzą na elementy złączne.
Ale młoda, kurde. O, przy okazji widać, że samochód jeździ w terenie trochę, no. Trzeba będzie umyć całe podwozie znowu.
Pracuję. W tym akurat samochodzie mamy zamontowane dystanse, flansze poszerzające. Yy, dlatego chciałbym teraz ściągnąć te dystanse, żeby dojść do fabrycznej piasty i ustalić parametry fabrycznej piasty, bo nie zawsze na tych dystansach może samochód się poruszać się może zawsze, ale może właściciel nie zawsze będzie na nich jeździł. Więc yy, konfigurujemy do tego, co, do czego możemy przymocować koło. Yy, no co, no sugeruję zdjąć teraz ten dystans i zobaczyć, co się dzieje pod nim. A, no i okej. Okay. Mhm. Czekaj. Z racji, za, z racji, że aluminium jest miększe od stali i w miarę plastyczne, demontaż takich i potrafi się utlenić i zapiec, demontaż dystansów może być problematyczny. Odskoczył. Nie używamy śrubokrętów, ponieważ śrubokręt nam zrobi odkształcenie od razu. Czyli mamy...
O, to rzeczywiście, tak jak chyba podejrzewałeś, te śruby troszeczkę krótsze, nie? Czy nie?
No zaraz zobaczymy. No, czyli tak. Mamy fabryczną tarczę, fabryczne szpilki. Mierzymy sobie długość szpilki od piasty. W fabrycznej, w fabrycznej konfiguracji mamy dwadzieścia dwa milimetry.
dwadzieścia dwa. A tu?
A w dystansie, a w dystansie mamy już dwadzieścia sześć, prawie dwadzieścia siedem.
Czyli teoretycznie tu będzie łatwiej zamontować.
Czyli tutaj mamy te milimetry dużo, niedużo, ale czasami walczymy o milimetr, więc gra to rolę. I teraz mamy,
To może wiesz co? Może wyjaśnijmy, dlaczego długość tych szpilek ma w naszym przypadku takie znaczenie.
ponieważ nakrętka, żeby trzymała, musi się trzymać na szpilce, musi zakręcać się na szpilkę No to różne szkoły są, ale ja z racji tego, że przy śrubach gwintu w piaście, jak przy śrubach, które wkręcamy w piastę, gwintu jest zazwyczaj jedenaście trzynaście milimetrów, to ja sobie to zunifikowałem, że od trzynastu wzwyż, jak będzie łapać nakrętka, będzie technicznie dobrze.
A tu mamy,
I nigdy nie miałem przypadku, żeby było źle.
a tu mamy takie głębokie te gniazda, nie?
No i, no i teraz mamy tutaj gniazda głębokie, ale to patrzymy sobie od zewnętrznej strony, co nam niedużo powie. Tu zewnętrzna strona nam mówi tylko o średnicy, yy, jaki klucz nam tutaj wejdzie, pod jaki klucz nakrętka nam tutaj wejdzie. Bardziej nas interesuje wewnętrzna strona i z wewnętrznej strony grubość ścianki pod gniazdem w otworze felgi. Mierzymy sobie to głębokościomierzem z suwmiarki. W naszym wypadku ścianka ma około dziewięć milimetrów. Czyli dziewięć milimetrów zabiera nam części roboczej szpilki wystającej z piasty. Sama felga, grubość felgi. Plus jeszcze tarcza. Tarcza tarczy też nierówna, mogą być w różnych szerokościach w tej części, w tej grubości. No i w tym wypadku po przyłożeniu felgi do piasty od razu nam się rzuca w oczy różnica między otworem centrującym a kołnierzem z piasty. Nie we wszystkich samochodach terenowych jest kołnierz w piaście, ponieważ z racji tego, że samochody nie osiągają dużych prędkości, przeznaczone są do terenu, nie zawsze być musiały, o tak.
No mnie tu martwi bardziej to, że tu w ogóle szpilki nie wystają.
No właśnie, no i teraz sobie mierzymy mniej więcej. Wiemy, że wystaje szpilka z piasty dwadzieścia dwa milimetry, a szerokość ścianki pod gniazdem ma dziewięć, czyli zostaje nam teoretycznie
dziewięć. trzynaście milimetrów.
trzynaście milimetrów. Czyli teoretycznie jest trzynaście milimetrów, na które nam się nakręci nakrętka. Czyli te minimum, o którym powiedziałem, czyli te, przy tej feldze można byłoby ją też zastosować przy w konfiguracji bez dystansu, no ale to jest te minimum, które by łapała ta nakrętka, zakładając, że od góry gniazda do spodu wyłoży nam się ładnie i nakręci na te trzynaście milimetrów wystające szpilki. Czyli de facto przy tych szpilkach też by można było nakręcić sobie tą nakrętkę, by było trzynaście milimetrów, tylko że trzynaście milimetrów mamy od samego czoła tej szpilki. No i też te pierwsze, pierwszy zwój to jest nie cały zwój, tylko pół zwoja, więc już schodzimy poniżej tych trzynastu milimetrów. Jeżeli byśmy chcieli jeździć na tych felgach bez dystansów, docelowo prawdopodobnie czekałaby nas wymiana szpilek na dłuższe. Czyli już nie fabryczne, tylko akcesoryjne, no te pięć milimetrów dłuższe i już by nam załatwiały, że tak powiem, robiłyby robotę. No i teraz przechodzimy sobie do fabrycznej nakrętki, czyli mamy fabryczną nakrętkę Toyoty. Płaska podkładka, prowadzenie. Płaska podkładka jest powierzchnią dociągającą felgę do piasty. Prowadzenie jest elementem, który łapie nam szpilkę w głębi otworu pod gniazdem.
Redukując tą różnicę.
To jest prowadzenie, tak zwane, tak?
To jest prowadzenie, no.
A to nam dociska felgę do piasty.
A to jest powierzchnia dociągająca felgę do piasty poprzez gniazdo.
Ok, to spróbujmy to przymierzyć.
No i sobie przykładamy i widzimy, że to w ogóle nam nie pasuje, nie?
Nawet nie da się dotknąć.
Nawet nie dochodzi do czoła szpilki. No i w tym momencie mamy felgę, której nie możemy przymocować, bo nie mamy osprzętu mocującego. Jak widać, otwory są wąskie, tak na szybko, bez narzędzi pomiarowych możemy sobie sprawdzić, przykładając nasadki. dwadzieścia jeden nie ma w ogóle szans, żeby podeszło. dziewiętnastka też nie ma szans, żeby podeszło. No i siedemnastka bez osłony. No niestety też nam nie podejdzie.
Więc teoretycznie nie jesteśmy w stanie w ogóle użyć tu śrub z zewnętrznym y, sześciokątem.
Czyli nasadki z sześciokątem.
No właśnie.
Czyli na klucz zewnętrzny sześciokątny. Bierzemy sobie suwmiareczkę i mierzymy średnicę otworu. Średnica otworu w naszym wypadku ma około dwudziestu trzech i pół milimetra. No i zaczynamy konfigurować osprzęt do tego. dwadzieścia trzy i pół milimetra to jest niedużo. Wszystkie nakrętki na klucz sześciokątny, nawet jakbyśmy sobie przetoczyli nasadkę, jeszcze zrobili cieńszą ściankę, nie obsłuży nam nakrętka z łebkiem stożkowym, nie obsłuży nam tej nakrętki, gdyż stożki zazwyczaj mają około dwudziestu, w nakrętkach ze stożkiem do felg aluminiowych, z gniazdem do fel, przy felgach aluminiowych, które jest wyższe niż w felgach stalowych, ma zazwyczaj około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech milimetrów, czyli nie miałoby możliwości łepek stożkowy nakrętki dojść nam do gniazda w głębi otworu.
Tutaj ja widzę taką pokusę y, warszta- y, nie warsztatową, tylko właśnie taką garażową. Że trzeba by może wytoczyć ten otwór.
No toczymy, ale to trzeba byłoby oddać do specjalisty, który by założył sobie felgę na frezarkę najlepiej. No i to już jest operacja, która wymaga czasu.
Ale tu w ogóle da się technicznie to jeszcze powiększyć, bo tu już jest cieniutko, nie?
No, mówimy z tej strony.
No.
No ten milimetr jeszcze w tym wypadku można byłoby ściągnąć, ale to za dużo zachodu dla tego milimetra. O, fajnie, takie skarby. O. No i mamy, no i mamy,
No to, to wygląda jakby coś, co miałoby pasować.
no na pierwszy rzut oka tak, tylko że trzeba przyłożyć i sprawdzić, czy będzie pasować. Yy, w takim razie mamy dwie nakrętki. Jedną mamy z prowadzeniem pod stożkiem, drugą mamy ze stożkiem bez prowadzenia. No, fajnie by było, gdyby prowadzenie nam pasowało, ale wyznacznikiem, czy taka nakrętka z prowadzeniem będzie pasować do felgi w tej fabrycznej konfiguracji, jest średnica otworu pod gniazdem, czyli jednego z, średnica jednego z otworów. Sprawdzamy sobie to, przykładając od wewnętrznej strony. No i jak widzimy, niedużo, ale brakuje troszeczkę nam na średnicy i nakrętka przez to nam nie wchodzi prze-, Co będzie pokutować tym, że jak ją włożymy z tej strony, to nie dojdzie nam powierzchnią dociągania felgi, czyli powierzchnią stożkową, tylko zablokuje się nam na tym prowadzeniu.
Czyli teoretycznie złapałoby, ale to ta powierzchnia o, musi dociągać felgę.
Teoretycznie to jest powierzchnia dociągająca felgę poprzez gniazdo do piasty.
No bo te, mówię, teoretycznie to tym też jakby zamontować zamontujemy, ale nie jest to, jak, jak się domyślam, dobry pomysł.
No nie, bo, no nie, bo łapiemy już, teoretycznie nakręcilibyśmy kilka zwoi tą nakrętkę na szpilkę, ale no byśmy dotykali, dociskali felgę spodem prowadzenia, czyli nie powierzchnią dociągającą, tylko, no, tylko spodem prowadzenia. No technicznie byłoby niedobrze. Do tego byśmy psuli sobie gniazdo w feldze, no bo to nie jest powierzchnia przylegająca. Czyli nie przerabiając felgi, jeżeli byśmy chcieli sobie zastosować nakrętki z prowadzeniem do tej felgi, a nie chcielibyśmy wymieniać szpilek na dłuższe, to trzeba byłoby roztoczyć otwory sobie na średnicę przynajmniej dwie dychy w plusie względem średnicy prowadzenia. W tym wypadku piętnaście siedem, czyli otwory trzeba byłoby zrobić na szesnaście milimetrów. Czyli nakrętkę z prowadzeniem odrzucamy przy tej konfiguracji i dajemy nakrętkę stożkową bez prowadzenia ze wzorem wewnętrznym a la Torx, czyli dziesięciokątne słoneczko. No i przykładając, widzimy, że felga nam lata na kołnierzu centrującym. No możemy się łudzić, że nakrętki nam, stożki nakrętek nam wycentrują felgę w trakcie dokręcania nakrętek, ale no pamiętajmy, że ta felga waży z oponą i grawitacja ciągnie ją w dół. No i te stożki zrobią robotę, ale w ostatniej fazie i nie podniosą jej nam do góry tak, żeby było idealnie osiowo. Do tego typu nakrętek stosuje się adaptery przejściówki, czyli z jednej strony mamy klucz sześciokątny, w zależności od samochodu i klucza na wyposażeniu fabrycznego, czyli mamy siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Toyoty fabrycznie mają dwadzieścia jeden, więc sobie odłożymy te pozostałe i zastosujemy fabryczny. No i teraz, żeby sobie to zredukować, tak teoretycznie,
I to pokazuje też, dlaczego jednak pierścień centrujący jest potrzebny.
tak, dokładnie. Felga bez opony waży o połowę mniej, no i, a i tak nie jest ciężka, a i tak jest ciężka i, i żeby to miało ręce.
No tak, ale to wychodzi na to, że nam to pasuje, tak?
Po średnicach zewnętrznych jak najbardziej ta nakrętka jest do zastosowania przy, tej, przy tym rodzaju felgi, przy tej średnicy otworu.
I jakby e, ta długość na szpilce jest tutaj jakby wystarczająca, żeby ta nakrętka złapała, tak?
No i poczekaj.
Jedną złapałem, żeby przyłożyć. I teraz z teorii. Dla skoku gwintu M dwanaście na półtora powinno, powinna nakrętka wykonywać około siedem i pół obrotu,
Żeby ją dokręcić, tak?
żeby było teoretycznie prawidłowo dokręcone. Czyli zakręcamy sobie w lewą stronę, żeby wyczuć pierwszy przeskok, pierwszy przeskok i od tego przeskoku mniej więcej sobie wyznaczamy jakiś punkcik na kluczu bądź na nakrętce. W tym wypadku zrobimy literkę B na godzinie pierwszej. No i robimy ilość obrotów, czyli mamy raz o trzysta sześćdziesiąt stopni, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I jak dociągniemy, będzie osiem i pół obrotu. Czyli teoretycznie powinno być ok.
Czyli nawet z nadmiarem. Mhm.
Czyli te minimum, co powinno łapać przy nakrętkach.
Czyli e, wychodzi na to, że te nakrętki do tej felgi pasują, czyli jeszcze bardziej będą pasowały do pierścienia dystansowego.
Do dystans, do tych dystansów, gdzie te szpilki są dłuższe.
No właśnie.
A każde nierówności powodują później szybsze, szybsze zużycie elementów współzależnych. Powierzchnia przylegania, żeby była gładka. Ja wiem, że w samochodach osobowych, tych terenowych nie ma to znaczenia, no ale jak już mam to zdjęte, no nie przejdzie przeze mnie.
Czyli teoretycznie e, inaczej. Według twojej sztuki e, taki dystans należy wypiaskować.
No nie wypiaskować, no oczyścić po prostu, tylko że aluminium z racji tego, że jest miększe, no jak zrobimy to szczotką, no to po prostu go, no szpecimy go, no.
Oczyścić.
Będzie taki jak aluminium szczotkowane. Nie każdy, nie każdemu się podoba, dlatego że masz z zewnątrz, masz matowy, nie?
No dobra, ale tak jak teraz założymy, tak jak teraz jest.
No pewnie będzie jeździć, no.
No ale czy będzie...
Ale może być lepiej.
Okej, okej.
Będzie jeździć, pewnie miliony osób w ogóle o tym nie myślą, ale może być lepiej. A jak może być lepiej i już jesteś u mnie, no to zróbmy to lepiej.
Mhm.
No prowizorycznie na szybko oczyszczone, piasta oczyszczona, no i montujemy, bo konfiguracja ma być, że jednak samochód ma być na dystansach. Osprzęt mocujący najlepiej sobie dokręcać. Wiem, że co powiem, to teraz będzie nie do pomyślenia, nie używać udarów.
No właśnie, dlaczego się nie powinno używać udaru w ogóle do dokręcania kół? Bo myślę, że to jest na tyle istotne, że ludzie chyba powinni wiedzieć.
Dokręcanie udarem przy użyciu nieodpowiednich narzędzi udarowych no powoduje to, że dokręcamy kilka razy bądź kilkanaście razy mocniej niż się powinno dokręcać osprzęt mocujący. Czyli dla nakrętek mam to zunifikowane, że dokręcamy nakrętki siłą stu dwudziestu niutonometrów, a zazwyczaj klucze udarowe pneumatyczne Przy sześciu atmosferach w instalacji pneumatycznej wydają nam tysiąc dwieście do tysiąca czterystu niutonometrów. To jest dziesięć razy więcej niż się powinno dokręcać.
A później jak chcemy zdjąć koło, to musimy skakać po długich przedłużkach, bo nie jesteśmy w stanie tego ruszyć.
I, ur-, i u-, kończy się urwaniem szpilki. Tym bardziej pierwsze zakręcanie robimy ręką, bo ręka wyczuwa, że nakręca nam się nakrętka prawidłowo, a nie nakładamy nakrętkę na nasadkę i nie przykładamy udaru, no bo wtedy nie wiemy, czy idzie osiowo, czy idzie krzywo. Co udar nakręci, ale może już być gwint popsuty. I później przy odkręcaniu co? Urywamy szpilkę. I sto dwadzieścia, i sto dwadzieścia, i sto dwadzieścia, i sto dwadzieścia. Średnicę otworu centrującego w feldze redukujemy poprzez pierścienie centrujące. Te są z tworzywa bądź aluminiowe, bądź dotaczane z, z czego tam sobie tokarz wymyśli. Ważne, żeby było spasowane i po średnicach pasowało. Nie musi być to w tolerancji set, w setnych. Ta zero dycha jak najbardziej dopuszczalna, dwie dychy również. To już nam umożliwia osiowe przyłożenie felgi do piasty i te dwie dychy zredukuje nam stożek w nakrętkach. Pamiętamy wcześniej, że było że spory luz pomiędzy średnicą otworu centrującego a średnicą kołnierza z dystansu i z piasty. No i teraz mamy ten luz zredukowany poprzez pierścień. Felga już nam nie chodzi na boki. No i w tym momencie możemy ją dokręcić nakrętkami. Pamiętamy, że tutaj szpilki są dłuższe w tym dystansie, więc przy fabrycznych szpilkach, gdzie wystawały trzynaście milimetrów, było to minimum, które powinna się zakręcać nakrętka. Tu mamy tych milimetrów o siedem więcej, więc mamy około dwudziestu milimetrów możliwości nakręcenia się takiej nakrętki. Nakrętka też ma swoją chłonność w gwincie, bo ma na wzorku wewnętrznym. Ta chłonność jest około dwudziestu pięciu milimetrów, więc mamy jeszcze zakres tolerancji.
Powiedz mi, Sebastian, bo wy produkujecie nakrętki i dystrybuujecie, tak?
Tak.
E, jakby skąd w ogóle pomysł na produkcję nakrętek, bo to wydaje się coś dla raczej masowej produkcji, dla dużej fabryki, a ty masz nieduży w sumie warsztat, e, który przypomina ślusarski.
No, z racji, z racji, z racji zapotrzebowania, z racji tego, że produkujemy zabezpieczenia kół samochodowych, czyli po jednej na koło, cztery na samochód, no jesteśmy w stanie w miesiącu zrobić, no swój produkt robimy po nocach, więc tyle co sił wystarcza.
A tutaj są, jest osprzęt mocujący, czyli mamy po pięć, po cztery, po pięć, po sześć na koło. Czyli my możemy sobie robić małe elementy w małych ilościach i w krótkich partiach produkcyjnych, a osprzęt ten, który jest dostępny dla typowych rodzajów, ale to są dziesiątki, jak nie setki rodzajów, po prostu dystrybuujemy. Niektóre rzeczy przez lata robiliśmy ludziom po prostu pod indywidualne zamówienie, ale już nie mamy na to możliwości technicznych robić.
I teraz produkujecie jedynie, jeśli chodzi o, o, o śruby i nakrętki zabezpieczenia, tak?
Zabezpieczenia. Tak. No. No i co? I tak by wyglądała ta felga na tych nakrętkach. Technicznie bezpiecznie, prawidłowo. Oczywiście dokręcamy siłą sto dwadzieścia niutonometrów. Oczywiście jeździmy na oponach, nie na felgach. <laughs>
Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać, jak założę opony, ale te nakrętki wyglądają całkiem zgrabnie, tylko trzeba pamiętać o tej przejściówce, no nie?
Możemy o tej przejściówce, czyli mamy adapterek. No i tutaj widzę, że do felgi jeszcze idzie yy, zaślepka. O!
Tak po amerykańsku trochę będzie to wyglądało, ale yy, to przeznaczenie tych felg to jest tylko na opony terenowe, a zbliża się zima, więc yy, prawdopodobnie auto będzie jeździć więcej na felgach fabrycznych. Ale jak widać, felgi niefabryczne też da się do tego samochodu zamontować, nawet kiedy prawie nic tutaj nie pasuje oprócz rozstawu śrub. A żeby to zrobić, trzeba po prostu znaleźć dobrego fachowca, który się na tym zna, bo samemu chyba trudno byłoby dopasować takie e, nakrętki, szukając tego gdzieś w sklepach, co nie?
Nie jest to fizyka kwantowa, ale niuansów jest sporo. No po prostu się to konfiguruje. No, no i przede wszystkim, no. Kupujmy produkty z fabryk najlepiej polskich. Nie wszystko da się, nie wszystko robi się w Polsce. Korzystajmy z fabryk europejskich, ale z fabryk europejskich, a nie produktów dystrybuowanych z terenów Europy. Nie mówię, że Chińczyki nie zrobią rzeczy dobrych, bo zrobią pewnie lepsze niż Niemcy, ale to już wtedy kosztuje. No i nie opłaca się tego ciągnąć kontenerami do Polski po prostu, żeby to sprzedawać. Czyli jeżeli mamy produkty z fabryk europejskich, jak i polskich, to i tak nie są już lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, gdzie, włas-, gdzie podręczniki do mechaniki określały klasy własności na poziomie, który ten osprzęt niestety już nie osiąga, podchodzi pod te klasy własności, no ale zapotrzebowanie na ilość wymusiło na producentach stosowanie metod produkcyjnych, które tą ilość nam pozwalają uzyskać. No i materiały do tych metod produkcyjnych są inne niż te, które stosowało się w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli zazwyczaj była to obróbka skrawaniem. Yy, No ale nadal jest, gwarantem jest producent europejski, a nie pośrednik.
No dobrze, ale czy jest w ogóle, znaczy pewnie się spotkałeś z takimi przypadkami, że nakrętka lub szpilka została jakby ze względu na słabą jakość szybko zniszczona?
Zazwyczaj jest tak, że materiał, z którego są wykonane, wykonany osprzęt, elementy złączne, yy, no nie ma tej klasy własności mechanicznych i jest pokryty, te rzeczy chińskie zazwyczaj są pokryte w chromie i nie w, yy, na korpusie zewnętrznym tego sprzętu, tylko również na gwincie w środku. Czyli zawęża nam tolerancję gwintu, no i chrom jest powłoką twardą, więc przy nakręcaniu po prostu ma tendencję do pękania, przez co łuszczenia się, a pozostałości tego chromu na gwincie powodują to, że potrafi się ta nakrętka, czy tam śruba, yy, zakleszczyć, bądź chociaż zakleszczyć, przez co nie dać się odkręcić, przez co finalnie urwać trzeba szpilkę bądź, bądź śrubę. Ewentualnie no materiał jest taki, który zgrzewa nam się ze szpilką.
A tak nasza Toyota Hilux wygląda już z felgami, które pokazałem w tym materiale i oponami typu M T. I właściwie nie wiem, czy takie auto Wam się podoba, czy nie, ale ważne, że te koła są zamontowane zgodnie ze sztuką. Niby drobiazgi, ale rzeczy, o których opowiadał Sebastian Królak, są wbrew pozorom bardzo ważne. Nie tylko ze względu na bezpieczeństwo, ale również i trwałość Waszych samochodów. No i jeszcze jedna rzecz, kiedy dokręcicie je z odpowiednią siłą, to też w razie konieczności odkręcicie te śruby normalnym kluczem, który został dołączony do zestawu fabrycznego i nie będziecie potrzebowali ani przedłużki, ani nie będziecie musieli skakać po tym kluczu.